Ready or not, here comes the boys from the south. Here comes the ready or not. How you like me now? I say, boom. Here comes the boom. Ready or not, here comes the boys from the south. Boom. Here comes the boom. Ready or not, ha ha. How you like me now?
Czołem ludzie, tutaj Ryuk, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w World of Tanks. Dzisiaj pogramy sobie jakimś tutaj fajnym czołgiem, weźmiemy coś na pole bitwy oraz przedstawię wam kilka informacji dotyczących nadchodzącego patcha 8.11. Co prawda te informacje możecie sobie wyczytać na stronie oficjalnej World of Tanks, ale może nie każdemu się chce. Jak wiadomo, serwer testowy patcha 8.11 jest dostępny, więc te nowości można wejść i sobie samemu sprawdzić również. Ja serwer testowy osobiście miałem przez chwilę, ale z racji tego, że składałem ten nowy komputer, to póki co nie mam ponownie tego patcha, boże, serwera testowego zainstalowanego. No ale o kilku nowościach wiem i się z nimi podzielę. Boże, z wami nimi podzielę. Język mi się plącze. Weźmy sobie jakieś czołgi, przejdźmy do bitwy, a potem porozmawiamy o czymś pogadamy. No niech będzie KV-1, kurde. KV-1 ostatnio mój jeden z bardziej ulubionych czołgów, jakkolwiek to brzmi. Dużo nim gram. Mam go już tutaj wyekspiony, że tak powiem, na maksa. Brakuje mi tylko odkrycia szóstotierowych czołgów, czyli KW2, KW1S i T150. Zbieram sobie to doświadczenie, jak póki co mam tylko 6000. Brakuje mi jeszcze, no w cholerę. No i będę zbierał dalej, <clears throat> więc trzeba grać tym czołgiem. Wejdźmy do bitwy. Bardzo fajny czołg, kurczę, ma potężne działo. Potężne naprawdę działo i bardzo fajnie się nim strzela i bardzo dobry damage zadaje. I jak rzuca mnie w takiej pozycji jak teraz, czyli jestem na samej górze, a pode mną są czwórki, których właściwie tutaj w bitwie nie ma, są <laughs> trójki, oprócz piątek, dziwny strasznie matchmaking, no ale co zrobić? No to naprawdę gra się zajebiście przyjemnie. No i w końcu to będzie wyglądało jakoś płynnie, spójrzcie, 60 klatek prawie na sekundę. Teraz pewnie będzie spadek, bo jak wszyscy ruszą, to będzie nieciekawie.
No, do 38 jest do przeżycia. Wcześniej jeździłem na 18 klatkach na sekundę i jakoś to przeżywałem zawsze. Tak więc nie ma najgorzej. Cóż, w przeciwnej drużynie cztery ciężkie czołgi. Jeden Francuz, jeden Rusek, jeden Amerykaniec i jeden Niemiec. No, najwięcej problemów myślę, że sprawi nam KV-1. Aczkolwiek ten niszczyciel francuski S-35 też może nam krzywdy nieźle wyszkodzić. No i na resztę też będzie trzeba uważać. To nie jest tak, że jadę KV-1, to nie będzie dało się mnie zniszczyć, bo jak najbardziej będzie dało się mnie zniszczyć. KV-1 jest twardy, ale no tutaj niektóre miejsca z przodu niestety są bardzo, ale to bardzo miękkie. BDR jedzie razem ze mną. Właściwie wszystkie ciężkie czołgi, z tego co widzę, jadą w tą stronę. Nasze. Oj, no nie jest to zbyt dobre. Tutaj nam się... I typek piękny strzał zebrał za 164. Spróbujemy tutaj uczknąć tego niszczyciela francuskiego. Trochę strzał w ciemno. Niestety nie wiem, czy dostał. Gdzieś tutaj coś się pojawiło. PZ2G. Nie widać go. PZ4 również gdzieś się tam kryje za skałą. Niestety Francuz nie dostał. Spróbujemy jeszcze raz. Aj, niestety. Dobra, szkoda pocisków marnować. Tam T15 stoi gdzieś na górce. Myślę, że można spróbować go. Nie, chowa się. O nie, widać go, widać go, widać go. Spróbujemy. Weszło. Jeszcze jeden strzał i kolega będzie nasz. Ale niestety chyba się schował gdzieś. Schował się gdzieś za jakąś skałą, bądź za jakimś budynkiem. No cóż, no to trzeba jechać powolutku w stronę kapa. Tutaj nigdzie się nie zablokować najlepiej. Póki co wygrywamy 4-2. Przede mną jedzie KV-1, który ma chyba to samo działo co ja zamontowane. No więc potężne, potężne działo. Słuchajcie, to działo ma 160 uszkodzeń, 120 penetracji, więc naprawdę potrafi zrobić krzywdę. Szybkostrzelność tego działa to jest... Ile? Nie, nie ma tutaj napisane. No, wow, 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 skąd ten strzał padł?
Fuck. Gdzieś tam z przodu coś do mnie strzela. Słuchajcie, ja mam lornetę, powinno mi go tutaj wyświecić, ale coś nie wyświeca. I także no nieciekawie, nieciekawie to wygląda. Tutaj BDR stoi. Czy ja go będę widział? Czy ja strzelę sobie w ciemno? Strzeliłem w ciemno, ale niestety stał za budynkiem jakimś. Ale kawałek go tutaj widać i weszło w tył. Wydaje mi się, że stoi tyłem do mnie. Aczkolwiek to jest takie strzelanie w ciemno. Widzę jedynie jego zarys. No i gdzieś on tam stoi, to wiem na pewno. A dobra, no nie ma co, trzeba jechać do niego. Mam, kurczę, sporo tego życia. Sporo tego jest, wychylił się znowu. I KV-1 również tutaj jest, więc no będzie ciekawie. Jest BDR. I zainkasował kolejny strzał za 150. Moje szybkie przeładowanie. Kolejny strzał za 150. I no i strzał w ciemno. Tam jest niestety jakiś budynek. Nie wiem, co tam się znajduje, ale coś tam jest. Trochę boję się wyjeżdżać tak no do przodu bardzo. Ale kurde, jest łakomym kąskiem ten BDR. No gdzie on jest? Gdzież on jest? KV-1 dostało ode mnie za 170. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No i strzał oddany w tym samym momencie, co nasz kolega z teamu. No trudno, trudno. Gdzież jest ten, tam fałka stoi. Ja sobie strzelę do tej fałki. I czy uda się go? Aj, no niestety, nic się nie udaje. Kurde, już spójrzcie, ponad 1000 damage'u mam zaliczone. No nic jeszcze nie udało mi się zniszczyć. No trochę przykro, trochę przykro, ale trudno. Mówi się trudno. Jedziemy tutaj, KV-1 stoi. Cholera, za budynkiem. Dobra, strzał w ciemno. A już zniszczyłem budynek i... Och, no nie wierzę. KV-1, KV-1. Cholero jedna. Dobra, aj, no i zniszczyli mi go. Takie strzały w ciemno. Wydawało mi się, że będę strzelał w bok wieży, no to go przebiję. No dobra, ale bitwa wygrana 15-5. Bardzo fajny wynik. Sporo hajsu nazbierane. No i misja miesięczna druga, 100 375 bitew losowych. Mam jedną zaliczoną. Super, super. Jak tam wynik drużynowy? No, pod względem doświadczenia kiepsko, trzecie miejsce, ale 1000 damage'u, drugie miejsce w drużynie, to już wygląda całkiem, całkiem dobrze. No dobra, co by tutaj wziąć sobie dalej? Czym by sobie tutaj pojechać?
I może Dicker Maxik. Dicker Maxik, tylko zrobimy tak, że tutaj sobie tą lornetę zdemontuję i zdemontuję sobie również siatkę kamuflażową i zamontujemy sobie właśnie tutaj to, bo to się przyda. <clears throat> I chwila, ile kosztuje... Oj, kupię sobie jeszcze mechanizm dosyłający, ponieważ <clears throat> on tutaj prawie 10 sekund ma przeładowanie, więc jeżeli kupię coś takiego, będzie mi szybciej ładował, będzie lepiej. No i pięknie, same szóste tiery. Ojej, ktoś tutaj bardzo niefortunny pluton utworzył. KV-1 i Cruiser MK2. No i kolega stanie się zapewne mięsem armatnim, chyba że potrafi dobrze spotować, no to może na coś się przyda, bo generalnie kiepsko u nas ze spoterami. No helkaciki mogą spotować. Zobaczymy. No i co? No i co teraz? Co teraz zrobić? Dosyć duże opuszczenie działa ma Dicker Max. Tak więc pojadę sobie tutaj w lewo. Ustawię się gdzieś tam za jakąś skałą. No i będę sobie dziobał. Będę sobie dziobał tych przeciwników. Mam nadzieję, że <laughs> uda mi się nie zginąć, bo to by było nieciekawe. No i tak, 8-13 sekundy przeładowanie. Z tego co pamiętam, to 9,5 było przed założeniem tego modułu, który zakupiłem. Tak więc, no, myślę, że opłacał się zakup. O i tak, nie wiem, czy stanąć tutaj za skałą. Stawię się tutaj może na chwilę. O cholera, o cholera. No nieładnie zrobiłem, że w ogóle ruszyłem te drzewa, no ale trudno. No i cóż, za dużo, za dużo moim zdaniem jest, kurde, w grze niszczycieli. Zdecydowanie za dużo. I gówno właściwie tutaj widzę. Dobra, pojawił się M6, który stoi przodem lekko sklątowany. No ale cóż to dla naszego działa to jest nic. Strzał w ciemno. Wydaje mi się, że wszedł. Jeżeli on tam nadal stał, to ten strzał spokojnie wszedł. Zrobimy jeszcze jeden strzał.
Zdecydowanie stał w tym miejscu i bardzo mi się to podoba, że tam stał. Cholera jasna, zostałem tutaj sam. SOS, SOS, ludzie, ktoś tutaj mógłby przyjechać, bo zostałem tutaj ja i Su-100. Jedzie do nas 30, Boże, T34 85 i z tego co widzę, to jeszcze VK 3001 się zbliża w naszym kierunku. Dobra, T34 85 jest dla mnie na dwa strzały mniej więcej. Ale tam stoi... Kurde, tam stoi te Su-100Y, 100. To jest Su-100, nie Su-100Y. Ech, a moje przeładowanie działa niestety nie jest zbyt dobre. No i Su-100 padło. Oj, to był niepotrzebny strzał. To był zupełnie niepotrzebny strzał. Ja się wycofuję, bo zginę tutaj. No zginę, nie ma innej opcji. Ach, pomóżcie mi ludzie, ludzie, myślcie troszkę. Nie wiem, czy tutaj ktoś widzi w ogóle, co tutaj się dzieje. Chyba nie widzi, więc może im oznaczę po mapie. Jedzie, jedzie, jedzie. Aj, ktoś go zniszczył i bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tutaj widzę taki skrawek, nie wiem, czy uda mi się trafić. Tak, ale weszło w gąsienicę niestety tylko. Aj, i niestety jestem na przeładowaniu i gówno mu zrobię.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
A on mnie zaraz dziabnie. Tak jest. No niestety nieudana zupełnie bitwa Dicker Maxem. Jest jedno zniszczenie, ale no zostałem tutaj sam właściwie, bez jakiegoś konkretnego wsparcia. Jest tu niby Hellcat. Cóż, starałem się nie jechać zbyt do przodu, ale no nie wyszło. Wrócimy do garażu. Bitwa myślę, że może być wygrana, jeżeli nie dadzą bardzo dupy. No tak, zdarza się, zdarza się, nie zawsze można wygrywać każdą bitwę. I czym by sobie tutaj zagrać? Taki trudny wybór, tyle po prostu, tyle czołgów do wygrania. No nie wiem, mam problem co wybrać. Ech. Może jakimś Amerykańcem, może T1 Heavy. Kurde, ten czołg podobno jest fajny, niestety jakoś nie wychodzą mi totalnie nim bitwy. Naprawdę nie wychodzą mi bitwy nim. Często ginę na tym czołgu i często po prostu no idzie mi źle, niby jest twardy z przodu, ale jakoś niezbyt przyjemnie mi się nim gra.
Oczywiście trawa się musi doczytać, <laughs> jak to zwykle bywa w World of Tanks. Trawa doczytuje się, kurde, jak się już bitwa rozpocznie. Spójrzcie tam daleko, dopiero widać, że się drzewa doczytały. Ach, do cholery jasnej, miałem mówić coś o nowym patchu 8.11 i zupełnie o tym zapomniałem. Otóż w patchu 8.11 nie dostaniemy żadnego nowego czołgu, nie dostaniemy żadnej nowej gałęzi, ani drzewka, no jednym słowem żadnego nowego czołgu. Za to dostaniemy nowe mapy i nowy tryb gry. Tryb gry będzie opierał się na tym, że będą walczyły czołgi jednej nacji przeciwko czołgom drugiej nacji. Czyli na przykład Ruscy na Niemców. W tym trybie nie będzie brał udział drzewko chińskie oraz drzewko japońskie, z tego względu, że oba drzewka mają tylko po jednej gałązce, właściwie po dwie gałązki. No i nie mają artylerii, nie mają niszczycieli. Z tego względu nie będą brały udziału w tej bitwie. No ty kurde pajacu, gdzie strzelasz? Poza tym dostaniemy trzy nowe mapy, z czego jedna będzie tak w 100% nowa, dwie z tych map już spotkamy w grze. Jest to Himmelsdorf, który dostanie nową zimową odsłonę, oraz druga mapa to jest Ruinberg, który będzie się nazywał Ruinberg w ogniu. I to jest druga, taka stara nowa mapa, że tak powiem. Crusader tam jechał. SUS 85, już mi siekło. O Jezu, rykoszet, nie wierzę. Dobra, zdjęli mi gąsienicę, muszę się stąd schować. No i tak, nową mapą, zupełnie nową mapą
Weszło jak w masło.
będzie <laughs> Wichura się to nazywa, po angielsku Winterstorm. Ciekawe, czy to nazwa jest dedykowana temu wichurze z czterech pancernych. Nie, no pewnie nie, no ale tak ciekawie to brzmi dosyć. No i co? Poza tym kilka map dostanie nowe...
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał.
No stój tam, stój tam. O ty gnoju, wycofaj się. Chodź tu z powrotem, frajerze. Tu coś do mnie... O, ten Su tutaj się wychylił.
Weszło jak w masło, przeciwnik oberwał. Gąsienica uszkodzona.
No tak, zbieram sieki od nich. Niestety. Tam gdzieś ten KV-1 jest, cholera jasna. Jest to niefajne, że on tam jest.
Okej, dobra, kontynuując, kilka map zostanie zremodelowanych, zostaną wypłaszczone, zostaną tam różne ciekawe elementy graficzne pododawane. Prochorówka między innymi dostanie wiele, wiele, powiedzmy, usprawnień. Fuck, PZ1C, ty na spota jedź, durniu, a nie mi tutaj stoisz. Oni próbują nas tutaj zajechać. No tak, ja tego KV-1 nie będę widział niestety. <gasps> Ojej, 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 ojej. T28 do mnie strzela z przodu. O, ja nie mam już zestawu naprawczego. Nieciekawie. Zaraz mnie ten KV-1 od tyłu zajedzie. Dobra, gąsienica naprawiona. Niestety nie trafiłem. Kurde, ta bitwa nie będzie dobra. Ludzie, spróbujmy podjechać do nich. No spróbujmy naprawdę.
Kierowca dostał. Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy. Tego nie pokonamy.
Oj, niestety to jest koniec bitwy dla mnie. Może uda się go podpalić. Nie udało się go podpalić niestety. No trudno. No tak jak mówię, nie idzie mi strasznie, strasznie nie idzie mi bitwa tym czołgiem. O ile udaje mi się i to bardzo dobre bitwy wykręcić, no, zwycięstwo Dicker Maxem. O ile udaje mi się bardzo dobre bitwy wykręcić KV-1, który jest naprawdę świetnym czołgiem, jest rewelacyjnym czołgiem. O tyle no tym T1 Heavy jakoś mi idzie bardzo topornie, bardzo opornie, topornie i słabo po prostu. Aha, nie mogę go badać. Mogę go badać. Co tutaj mam? No mam lepszą wieżę do zbadania już, ale to za wolne doświadczenie, które zbieram sobie, bo to się zawsze może przydać, jeżeli jest promocja na jakiś czołg, a mnie brakuje kilka, nie wiem, powiedzmy tam 1000 doświadczenia do któregoś czołgu, no to z tego wolnego doświadczenia sobie biorę i badam czołg. <clears throat> Dobra, jeszcze z nowości z tego patcha 8.11 jedna mapka zostanie usunięta całkowicie, będzie to mapka Port, jeżeli się nie mylę. Ta mapka zostanie całkowicie usunięta.
No i co? No i kolejne usprawnienia graficzne w całym tym patchu wejdą. A zaraz potem czekamy na patch 9.0, w którym tak naprawdę jeszcze, znaczy jest wiele informacji, co w nim może być, ale tak do końca nie wiadomo, co w nim będzie, tak naprawdę. Mają być usprawnienia graficzne, czyli modele HD czołgów, mają być nowe czołgi, może nowa gałąź ciężkich czołgów francuskich, no inne czołgi, jakieś czołgi premium. Zobaczymy, co będzie, co przyniesie czas. Póki co oczekujemy łaty, aktualizacji 8.11. A co przyniesie przyszłość, to zobaczymy. Dobra, trochę się rozgadałem. Myślę, że te trzy bitwy wystarczą na ten odcinek. Mam nadzieję, że bitwy się podobały, mimo tych powiedzmy dwóch faili, <clears throat> a raczej może lekko braku umiejętności w drugiej i trzeciej bitwie, nieporadności mojej. No i tak właśnie. Także mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jakiś komentarz będzie również mile widziany. A jeżeli nie subskrybujecie mojego kanału, to zapraszam do uczynienia tego. Taki ładny czerwony przycisk pod filmikiem zawsze się pojawia. Dobra, no i to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło, na razie, cześć.